Ostatnimi czasy białoryb omijam je szerokim łukiem i pomimo sporej ilości wyjazdów po kontuzji, niestety praktycznie każda wyprawa kończyła się niepowodzeniem, dlatego dzisiaj zmieniam taktykę i przyjechałem ze spinningiem na rzekę. Zaczynam łowienie od takiej blaszki ciemnej. Jestem na takim mega super miejscu, na takim zakręcie. I będę szedł wzdłuż rzeki dzisiaj w woderach. Muszę też uważać, bo tutaj gdzieniegdzie jest naprawdę mega głęboko. A ja mam ze sobą torbę i mój statyw tak czy siak jest już w wodzie, ale ja bym nie chciał być. Widzę cały czas, jak jakaś mikrodrobnica mi odprowadza. Bardzo, bardzo malutkie rybki. Dosłownie, nie wiem, czy to ukleje, czy to kleniki, nie przyjrzałem im się za bardzo. Tu w ogóle jakiś dziadek był i zostawił rozpalone ognisko. I se pojechał. Tak o. Mam założone okulary z polaryzacją. Widzę, że tu zaraz robi się taki, taki fajny ala spadek, dołek, więc spróbuję z niego coś wydłubać. Tylko muszę do niego dojść. To nie jest takie proste. Mam ze sobą całe pudełeczko przynęt i jak rzucałem na blaszkę, to teraz spróbuję na woblerka. Jak go w ogóle wyciągnę. Jest! Let's go! Mamy to. Oj, to ładnie. Bardzo ładnie. Ciekawe, czy ja go tu podbiorę. Chodź, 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 chodź. Eee. O, pierwsza ryba. Nareszcie. Mega, mega, mega fajnie. Idę tam pod drugi brzeg. Dam odpocząć tym rybom tutaj. Niestety zaraz będzie spływ kajakowy. Widzę, że tam kajaki się szykują, więc no niestety kolorowo nie będzie, ale nareszcie pierwsza ryba. Odhaczmy przyjaciela. Tu widzę, że się ostro zapiął.
Dobra, proszę sobie tu odpocząć chwileczkę. Nie wyskoczyć mi z podbieraka, byłoby przyjemnie, jakbyś tam został. Nie jest to gigant, myślałem, że będzie większy. No ale już naprawdę, naprawdę przyzwoita rybka płynie. Lecimy po większe teraz. Po więcej i po większe. Jak to lubię powiadać. Chcę w miarę szybko tam iść z powrotem w to miejsce, żeby mi kajakami tam nie wpłynęli. Bo jak zobaczą, że ja tam stoję, to może zmięknie im serduszko i nie wpłyną mi w miejsce. Jak na początek łowienia nie narzekam. Spoko ryba. Spoko ryba. Nieduży klenik. Ale po uderzeniu, no myślałem, że będzie większy. Myślę, że na razie tego woblerka już nie będę zmieniał. Skoro była pierwsza ryba na niego, to opłaca się cały czas na niego łowić póki co. A też nie chce mi się w wodzie zmieniać przynęt. Ja już czuję, że mi torba moknie. Ja to mam powerbanka, kable. Stoję, stoję. Dzień dobry! Jest! Ależ uderzył. To było niespodziewane. <laughs> Ale maluszek tym razem. Jeszcze mniejszy od poprzedniego. Ale uderzył przepięknie.
Ryba!
Malutką. <laughs> Najgorsze zawsze jest to, że te, te dwie kotwiczki się wpinają we wszystko, co jest możliwe, ale po to mam gumową siatkę, tak. Zapraszam cię, kolego. Chodź, chodź, chodź. Maluszek, ten mniejszy. No, zaczyna się. Ludzie spływają kajakami. Będę miał tak prawdopodobnie cały dzień, bo jest turbo ciepło. Miałem o tak tutaj przed sekundą. I niestety zaliczyłem lekki, lekką wtopę, że tak to nazwę, ponieważ zamoczyłem wszystkie baterie od GoPro, które mam ze sobą. Wszyściutkie.
Nie będę pana Boże,
Dobra, na spokojnie.
przepraszam.
Nie ma sprawy.
Przepraszam.
Nie ma sprawy.
Tak czy inaczej wszystkie baterie wysuszone. Czy będą działały, nie wiem. Aktualna niby działa. Aktualna niby działa, czy się nagrywa, nie wiem. Czy będę miał materiały, nie wiem, ale łowię dalej. No nie, i państwo stoją teraz w moim brzegu, gdzie chcę iść łowić. No cóż. No nie. Najgorzej. Mam nadzieję, że tego nie stracę. Bo to jest mój O G Wobbler. Ty, a jakbym to ściągnął? Nie. No nie, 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 tak nie będzie. Proszę, żeby on tam był. Tylko jak ja tam dojdę. Muszę brzegiem iść. Jest, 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 widzę go. Widzę go. Ty, kolego, wracasz do mnie, bo na ciebie fajnie brały. Teraz tylko to uwiązać z powrotem i wracam do łowienia. Hehehe. Ale ich jest, Matka Boska. Hordy ludzi. Hordy ludzi. Ale było. Co jest? Było to widać? Powiedzcie, że było to widać. Kleń normalnie wziął, wypluł, wyskoczył. Nie wiem, co się wydarzyło. <laughs> To jest jakiś hit. Jest! A nie duża rybka. Wiedziałem, że one tu siedzą. Chyba z godzinę tu spędziłem. No chodź, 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 chodź. Chodź, dzięki. Jest kolejny. Kolejny szkrab. <laughs> Gdzie idziesz dalej? Płyń. Na razie dzidziusie, ale ten wobbler to chyba jest oplątany każdy możliwy hak w kotwiczce. W obu kotwiczkach. Ale było uderzenie, ja... Ale był strzał. Co to było? Że ta ryba się nie wpięła. To ja jestem w szoku. Naprawdę.
Był atomowy strzał. Naprawdę turbo atomowy. Przynęta tylko wpadła. Tak to wygląda. Suszę praktycznie wszystko, bo wszystko było mokre w tym plecaku. Niestety, tak to bywa. Nie przemyślałem tego, że będzie taki poziom wody. Myślałem, że będzie znacznie niższy, bo ja tutaj ogólnie kiedyś pływałem kajakiem i to dość niedawno, dosłownie z miesiąc temu i było bardzo płyciutko. No a teraz poziom wody mnie troszeczkę zaskoczył. Południe było tak gorąco, że kompletnie ryby nie chciały brać, więc pojechałem sobie na kepsa, zjadłem kebaba, przebrałem się, jak widzicie, w U V-kę i w woderach nie mam spodni, tylko mam kąpielówki. Jest mi teraz tak chłodno, tak fajnie. Naprawdę przyjemnie. I teraz robię ten sam odcinek rzeki, tylko że w drugą stronę idę. Coś w tym miejscu myślę, że jest za bardzo przepuszczone, żeby cokolwiek połowić. Tu jest zejście, tu jest spływ kajaku, więc idę dalej. Z rana fajnie brały. Z rana. Miałem być o godzinie siódmej nad wodą, a przyjechałem na dziesiątą, bo zaspałem. Nie gadaj, że oni tym supem płyną prosto w moje miejsce. Błagam, zawrotkę rób. O, robi, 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 patrzcie to. Dobrze. Jak to, jak to lata, chciałem powiedzieć. I zarzuciłem na drzewo. No i koniec chyba mojego najskuteczniejszego woblerka. Zarazem jedynego, którego dzisiaj założyłem. Proszę tylko, żeby fluo zostało. A najchętniej to nawet wobler. Nie zostało nic. Pytanie, co teraz założyć? <laughs> Kurczę. Już nie mam tego w tym kolorze. O, ale mam taki zielony. Dobra, spróbuję na razie znowu na tego Huntera. Ej, ja ich mam sporo. Musiałem komuś ukraść chyba. To miejsce wygląda jak milion straconych przynęt, ale łowię tu. Może będzie warto. Uff. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale obrywałem mi to srogo. Dostałem w klatkę piersiową. Rikoszetem. Słońce mnie aktualnie oślepia. Ty, ale to lata. Kurde.
Nie spodziewałem się tego. Tak, uderzył w tą śmieszną przynętę. Atomowo. Chodź tu. Przepraszam. Kolego. No nareszcie. Nareszcie ryba. Na tą śmieszną przynętę. Nie wierzę. Dobra. Pokaż no ty się. O. Fajny. Fajny, fajny. Ale dalej mały rozmiar. Łeń. Ale mega się jaram. Na tą śmieszną przynętę wziął. Nie wiem, czy wcześniej nagrałem coś o niej, bo mojego GoPro dzisiaj wariuje przy tych trzydziestu stopniach, ale łowię na taką śmieszną larwę, którą kupiłem na targach Handmade w Warszawie na początku tego roku. Na to wpadł klej. Nieźle. Ale już naprawdę tak długo nie miałem ryby, że aż się zdziwiłem. Jak było branie atomowe. Byłem w lekkim szoku. Nie ukrywam. <laughs> Ale miejsce. Ja cię kręcę. To jest koniec, nie? Jak teraz nie będzie brania. Jest! Wiedziałem, że będzie. Ale co to? Okoń? Okoń był. No nie. Hola, hola. Mały okoń był. A ja chciałem klenia. O kurde, ty wędką rzuciłem. Co tu się dzieje? Ale dymy. Był pstryk. Był pstryk. Kolejna ryba. Kolejna. Tym razem okoń. Dzisiaj już nie bawię się z torbą, która nasiąkała, a bardziej wsiąkała wodę. Mam ze sobą plecaczek wodoodporny i myślę, że to będzie lepsze rozwiązanie. Ale drobnicy widzę przed sobą. Dzisiaj ponownie zaczynam od tego śmiesznego wopka, który ostatnio przyniósł mi klenia i okonia. Miałem w planach pojechać na inny odcinek tej rzeki, ale specjalnie jednak zmieniłem zdanie tylko i wyłącznie po to, żeby sprawdzić, czy brak kajaków, środek tygodnia, pochmurna pogoda okaże się skuteczniejsza niż to, co było wcześniej. Jestem mega ciekawy, jak ryby będą reagowały dzisiaj na moje przynęty, jak będzie z braniami. Obrzucam sobie najpierw te spoty, w których były kontakty z rybami albo ryby po prostu, które złowiłem, a później idę w górę rzeki. Obrzucałem całe to miejsce tutaj, dosłownie wszystko dokładnie tu obrzucałem na larwę i kompletnie nie chciały. Dlatego teraz zmieniam na wopka. Może na niego uda mi się coś tutaj dorwać. <laughs> Nie mówcie, że bardziej kleniowa pogoda nie będzie lepsza dla kleni, bo to coś, coś mi tu nie gra. Wjeżdża obrotówa. Broń ostateczna. Czasami mam dość tej plecionki, przysięgam. To się tak plącze czasami, że to jest masakra. W ogóle to muszę iść wrócić po kamizelkę, bo jest zimno. Nie. Znowu? Czy to jest jakieś niepoważne, czy co? Było branie. Było branie na obrotówę. Wreszcie. Pierwszy kontakt z rybą. Proszę powtórzyć. Nie wiem, co jest ze mną nie tak, przysięgam. To jest chyba jakiś absurd, co ja robię. Jakim cudem ja zwaliłem takie branie? Ja się chyba nie wyspałem dzisiaj. Może to być powodem. No weź walnij. No uderz no. Jest ryba. Ale uderzenie miało tak dziwne. Myślałem, że to zaczep na początku. Jest to okoń. Siup. Okej, okej. Że to okonie były cały czas. No całkiem, całkiem spoko. Całkiem spoko rybka. Na razie ją zostawiam tu w siatce. Niech ona sobie tu siedzi. Mam nadzieję, że mi nie odpłynie. A oddam jeszcze kilka rzutów, bo tu może być ławica okoni po prostu. Przywal no. Wiem, że tu jesteś. Jeden z drugim. I trzeci z czwartym. Wiem, że was kusi ta obrotóweczka.
Ładnie uderzyła ryba. Może być klej. O nie. On się podpięła. No weź ty, co ty robisz, wariacie? To jest jaź chyba. Eee, jaki piękny. Nie wiem, czy jakiś mój nieżyciowy, szczerze. Wezmę go na stronę. Zmierzę, bo jestem bardzo ciekaw, czy to nie będzie życiówka jazia. Ale nie pamiętam też, jaką mam, więc... <laughs> Pan Okoń się z nami pożegna. Papa. Teraz za tego bydlaka się biorę. Nie wiem, czy to nie największa ryba, jak na razie. Żeby nie było, miarka zmoczona delikatnie. Prosto proszę się ustawić. trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, coś takiego. Fajnie, fajnie. Ja się bardzo rzadko łowiłem, także jestem mega szczęśliwy, że się trafił. Piękny, piękny. Nośniej duży. Nie wiem dlaczego, ale obrotówki tak często mi się sprawdzały na rzekach, jakby to jest taka przynęta. No nie. Serio? No. Serio? No. Chciałem wymienić przynętę i mi wypadła. Dosłownie mi spadła z tego. Z agrafki. Do wody prosto. Nie wiem, czy jest szansa, żebym ja ją w ogóle odzyskał. Tak szczerze mówiąc. Najgorzej. Nienawidzę takich sytuacji. To ta najlepsza, ta larwa, ta śmieszna przynęta, w której pokładałem takie wielkie nadzieje. Jest mi smutno z tego powodu. Miałem tylko jedną taką. No to skoro larwy nie ma, zakładam obrotówę ponownie. Tylko że teraz w większym rozmiarze. Dwójkę. Jest!
Duża ryba. Branie było atomowe, ale jest to okoń. Chodź tu, chodź tu, chodź. No pokaż się, pokaż się. Jest. Kolejny okoń. Nie, to nie okoń. To nie jest okoń. To jest mikroboleń chyba. Pokaż no coś. No chodź, chodź, chodź. Nie opieraj się. No, boleń jest. Siup. Kolejny gatunek. Widzieliście to? Bo ja to widziałem. Jakiś skubaniec był głodny. Chciał wciągnąć moją przynętę, ale niestety nie zdążył. Bez kitu. Ja już przeszedłem tyle kilometrów i te ryby mnie nie chcą. Po prostu mnie nie chcą. Nie wiem dlaczego. Czy ja taki dobry chłopak jestem. Szybko je odhaczam i wypuszczam z powrotem. Od ostatniej ryby minęły z dwie godziny, jak nie lepiej. I kompletnie nic się nie dzieje. Już próbuję na dosłownie wszystko, ale nie chcą na nic. Obrotówki, woblery. Teraz założyłem taką małą blaszkę, ale tak czy siak nie chcą na nic. Nie wiem dlaczego. I na horyzoncie pojawiły się pierwsze kajaki dzisiaj, które mnie będą mijały. No i mam teraz tak, taką przynętę, że ledwo tym rzucam. No. Nareszcie coś. Pan okoń. W końcu, po tak długiej przerwie, w końcu ryba. Stwierdzam, iż definitywnie coś tutaj jest nie tak. Coś się popsuło, jest jakiś błąd w systemie i mimo pogody takiej już bardziej kleniowej, nie złowiłem ani jednego klenia. Ale za to dołowiłem kilka okoni, małego bolenia i jazika. Także jestem e, zadowolony. Niedosyt jeszcze jest, bo kleni nie było, ale tak czy siak kończę moją przygodę na Pilicy. To łażenie w jedną i w drugą po rzece jest troszkę męczące. To muszę przyznać. Tak czy siak mega fajnie się bawiłem. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.